Po wielogodzinnej podróży, oczywiście nieważne jak zmęczeni, na ryby. Adamie, jak ryby się podobają?
Ryby dzisiaj biorą świetnie, współpracują, co prawda nie zbyt duże okazy, ale zabawa jest przednia.
No i właśnie, o to chodzi. Coś tam połowiliśmy, będzie, będzie kolacja. Teraz na leniucha próbujemy, może się da skusić jakiegoś halibuta. Adaś ma fajne branie na gumę. A jak było jedno, to będzie na pewno drugie. Eee, mój drugi załogant, Krzysiu.
Ej.
Krzysiu, Krzysiu. Krzysiu dzisiaj sałatę, miał branie sałaty na, na kolację.
<laughs> Na sałatkę do kolacji.
Tak jest, ale dzielnie walczy, też fajne rybki złowił.
Ambitnie.
No i walczymy dzisiaj w takiej pogodzie. Jest chłodno, eee, ale pięknie. Bardzo ładnie tutaj. Dzięki Bogu nie wieje bardzo wiatr. Tam o, widać, tam widać, tam widać kolegów.
Górę.
Próbują. Oni kłusują. My łowimy legalnie, oni kłusują. Nic z tego nie wychodzi na razie. No ale jesteśmy na rybach. Na ryby przyjechaliśmy, a nie po ryby. Proszę, takie piękne widoki. O, tak jak tam. Piękna. To jest chyba wulkan nowy. Tak mi się wydaje. No i posiedzimy jeszcze, nie wiem, godzinkę chyba góra. Wracamy zmęczeni wszyscy po podróży, zrobimy jedzonko, pośpimy, a jutro już ma być lepsza pogoda i konkretne ryby. Drugi dzień połowów i sobie trolujemy. Szukamy halibutów. Adaś troluje?
Troluję, tylko skutku na razie nie widać, ale wszystko przed nami.
Troluje. Krzyś troluje?
A!
Troluje. O, nawet na echu teraz jakieś rybki.
Udaje, że troluje. <laughs>
Tak. W każdej chwili coś tam może wziąć. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Na razie z rybami dosyć słabo, ale wszystko co najlepsze przed nami. O, a trollowanie wygląda tak. Nasza mapka. Mniej więcej na siedemnastu metrach szukamy ryb. No, głównie halibuta.
Żigować.
Nie! Widzisz, że on za tym
Tylko podskubuję.
Ale piękny halibut mu ty! Wyciągał i halibut mu chodzi. Ale na jaki zestaw właśnie.
pociągnął mi. <laughs>
Kurwa, coś jest.
Patrz.
Uderzył?
Tak.
No.
No i mamy dwie ryby. Tutaj fajnie na trupka. Adamie.
Oj, jest co dźwigać.
Uśmiech.
Ładna ryba.
Ładna, ładna. No na, ten, na tę przynętę nie weźmie ci mała. I to brosła raczej nie jest. Chłopaki we dwoje. Krzysztof.
Ja jeszcze mam głęboko.
Ile metrów ci zostało?
To.
Ojoj. Dobra, śmigaj. Silnik nie działa.
Próbuję.
To działa.
No za chwilę. Dobrze.
Czekamy na efekt.
U mnie się akumulatory wyłączą zaraz.
O, Krzysztof ma już słaby akumulator.
<laughs> I słabe akumulatory mam.
Adaś walczy.
O, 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 o.
O, ładnie chodzi. Może halibut? Dobrze.
A, czekaj, czekaj. Bo jak to halibut, to trzeba go inaczej będzie.
Odchodzi od brzegu, a to tak...
Duża molwa się zachowuje.
trzydzieści.
I ciekawostka, ja stawiam na molwę.
Co?
Ja stawiam na molwę.
Niego?
Halibut.
Ta. Bo odchodzi od łodzi. A to zazwyczaj molwa, ale będzie ładna.
Halibut półtora metra.
Panie, pięć metrów ma. <laughs> Ile metrów?
dziesięć, dziewięć,
dziesięć, dziewięć. Molwy już by było widać. Może faktycznie halibut. Coś tam widać było.
pięć metrów, to chyba ręcznie dokończę.
Tak, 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 tak. O, ty to chyba...
Nie. Halibut.
Halibut, halibut. Zwolnij kabło. Zwolnij ten.
O.
No.
A.
No.
Brawo!
Y, y, Zimowi przypadło do gustu, zauważyłem.
Tak?
No, tak się nad nim rozczula.
Rysiu jest spoko. Wielka zagadka. Co to będzie? Czy to brosma, czy to molwa? A czy to jeszcze większa brosma?
Ten statek płynie po tą dużą rybę.
O! Nie no, ładnie odchodzi. Jak na, jak na molwę.
Mol, molwa, bankowo molwa.
Jeszcze tylko pięćdziesiąt metrów.
Tylko!
Hehe. Co to jest w tej wodzie? Odeszła. To bankowo to jest molwa. O!
Topi jak zwykle pokazał klasę. Ale dziwnie zapięta.
Nie, dobrze zapięła się, ale się powinęła, no.
Owinęła się.
Molewka.
Ale jest, będzie jedzone.
No. Tak?
O, to jest duży, no już nagrywa.
Ciągnąć? Słyszysz, to ciągnąć?
Tak, o, kurde.
No.
I z tamtej strony?
Sławek walczy z krokodylem. Brawo, Sławek.
Z tamtej strony?
Na razie nic, bo to jest dużo do niego jeszcze.
Na pewno halibut.
Na pewno, na pewno.
A to kibice tutaj się przyglądają.
sto metrów jest.
O, elektorat.
Jak się uda go wyciągnąć, to będzie załatwiona impreza.
Kija, kija dasz tam i, i Lupi idź na dziób. Tam go za... Czy tutaj ma przyjść?
Nie, nie, bo... O, patrz. Patrz jak poszedł. Lupi, to daje się pod gardło. Tym się nie zacina. Musisz bić pod gardło. Ale spokojnie, mamy do tego czas, bo to jest duża ryba. Pod koniec Lupi, inaczej. Ja dam tobie wędkę, a ja go złapię za to. Tylko rozplącz całą tą linę, żeby była luźna.
Tutaj patrz, ja ci tu kładę linę z hakiem.
Tyłu.
Tu masz linę z hakiem.
Wyłącz kamerę, bo na razie to nie ma sensu.
Ostatnie dziesięć metrów
Pięć.
walki tego potwora. Nie wiadomo, co to jest.
Jest.
Jest piękny halibut.
Patrz jaki luj wielki.
Ale kloc.
Połóż, połóż, połóż kamerę. Szybko, szybko, połóż kamerę, zabierz wędkę, daj mi to. Nie, nie na siłę.
Ja nie wiem.
No. Sukces!
Nerwusie!
Przepraszam za emocje.
Ale ty, ja się nie dziwię, że...
Jesteśmy zachwyceni.
Ale to normalne, wiesz, ty wiesz, ja nie wiem nic, pierwszy raz takie coś robię, nie?
Przepraszam, naprawdę. Codzienna procedura karmienia mew wygląda tak.
Idź, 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 idź. Opla. No i operator wygląda tak.
Pozdrawiam wszystkich serdecznie, szczególnie z Wrocławia.
O, a mewy, a mewy wyglądają tak. Za operatorem. No jedziemy szukać ryb, jakichkolwiek ryb. A pogoda wygląda tak. Drugi załogant wygląda tak. Ja już mu się usuwam, bo on ma swoje obowiązki. A my jedziemy.
Lanie wody to jego obowiązek.
O, lanie wody. Kolega pięknie leje wodę.
Smakuje to znaczy dobrze.
O, smakuje, znaczy dobre. Łowimy halibuty, których koledzy nam już wyłowili. Jedynego halibuta stąd. Siedzimy sobie w naszej zatoczce. No i opalamy się. Tutaj jesteśmy odkryci, zakryci od wiatru. Tam buja jak diabli.
Jest malinowo.
Tutaj, o, tutaj, tutaj jesteśmy zasłonięci.
Pięknie.
No i tak, tak wygląda łowienie. Zestawy sobie szukają ryb same. Może coś tam znajdą. Koledzy już złowili halibuta. O, tam koledzy są. Dokładnie. Tam, tam, o, tam, tam, tam koledzy są na drugiej łodzi. Naszego halibuta złowili, a my złowimy ich halibuta dwa razy większego. Pięknie się wypogodziło. Uciekliśmy z dużej wody, ale tam może też się uspokoiło. Krzyś właśnie w końcu ma swoją rybę. Łowimy. Coś dużego. Na pół czarniaka. Niemalże.
No pół, ale małego.
No. Ale i tak pół.
<laughs>
I możliwe, że to halibut, chociaż Krzyś twierdzi, że za mało idzie. E, jak, no, jak to mały halibut, to, to tak, tak może być.
Nie odchodzi w ogóle.
No. Natomiast no duża ryba, duża ryba, pięknie się stawia. Jeszcze tylko sto dwadzieścia metrów. <laughs> Krzyś jest, Krzyś jest najdzielniejszy w naszej ekipie, bo my łowimy elektrycznymi kołowrotkami na tej głębokiej wodzie.
Nie, pocie, nie pocieszaj mnie.
Krzyś wszystko ręcznie. Naprawdę dzielny człowiek. Yy, moim zdaniem molwa by odchodziła od łodzi, wiesz? Jesteśmy przygotowani na hol dużych ryb. Fajnie pracuje. Widać zawodowca. To będzie rekordowa brosma. Tak mi coś się wydaje.
Trening na karpiach.
Tak, tak.
<laughs>
Hopla, ja przygotuję sobie tutaj pod rękę, wezmę nasz magiczny haczyk. Ryby nie widać. Nóż na bezpieczną odległość. Opla. Łowił na wielkie przynęty i łowił, i się dołowił. A jakby się kto pytał, jesteśmy na słynnym Babokanie. To jest tutaj klasyczne łowisko wychodzące z głębi. Zobacz, jaka molwa Wycho- wychodzi. No i tak wygląda duża molwa. A się oplątała. No, mamy dużą molwę.
A może ja przyciąłem na twoją?
Ciągnij, ciągnij. O, już widać. No i to, co się <laughs> czasami tu zdarza. Mewa została złowiona niestety. Pomóc ci jakoś?
Czekaj, czekaj, ale nie widzę.
To jest chyba wokół skrzydła. Te dwa, dwie nitki wokół skrzydła są, wiesz?
No.
Czekaj, ja, ja ci pomogę. Mewa uratowana. Delikatnie ją wypuść.
<laughs> Bye!
<laughs> Dobry uczynek, mewa uratowana.
Nie, to nie jest halibut.
Najprawdopodobniej dorszy, bo tam było stado dorszy, wiesz? Ale będzie wymiarowy.
O tak.
Eee,
Nie bardzo
w krytej kamerze. Ej, właśnie, dżigujemy sobie z nudów, bo tu nic się nie dzieje.
Krzysztof właśnie łowi dorszyki. O, a ja muszę dać troszkę niżej. Hops. Coś tam jest przy dnie, jakaś rybka.
Dwa, duble.
Dublet! Krzysztof ma dubleta. Dwa mikruski. Pogoda mało wakacyjna, a my łowimy. Daj mu na razie na luz.
Jeszcze dwa dni. Jak na luz.
Jeden jest za dupsko.
No żeby nie, nie miał hamulca przypadkiem na beton, nie?
<laughs>
Żeby on ściągał.
Nie, wszystko jest okej. Czuję, że mogłem ciąć, kurwa.
Nie, spokojnie, spokojnie.
O, jeszcze jest.
Dobra, wryj go. Jest? Siedzi.
O,
Wyciągać sprzęty.
Nie, nie jest duży.
ale jak ładnie wróciła.
A może to nawet dorsz?
Coś małego.
Ej, szkoda.
Coś małego zobaczymy.
Ale jest.
Ale jest. Na trupa. Co jest rzadkością ostatnio.
Mówię, że jest duży po halibuta.
Uwaga, idę na lewą burtę.
No proszę, o, masz, Volva.
Ostatni dzień. Rano lało jak cholera. E, robimy sobie rybki na drogę. Cała fura ryb do wysmażenia. Kurczę, pięknie się zrobiło. Troszkę wiaterek. A myśmy dzisiaj zrezygnowali z połowów. No ale i tak sobie pięknie spędzamy czas. W końcu urlop, wakacje. Co więcej do szczęścia. No i przepyszne jedzenie, przepyszne. O, produkcja rybek. Na drogę, na dzisiaj i bałagan w kuchni. To jutro trzeba będzie sprzątnąć.